Rozpoczął proces romantyzacji mafii, który trwa do dziś. Filmy takie jak Chłopcy z Ferajny, 1990, Kasyno, 1995, czy serial Rodzina Soprano, 1999 do 2007, kontynuowały ten trend, przedstawiając mafiozów jako fascynujących antybohaterów. Te produkcje koncentrowały się na ludzkich aspektach życia gangsterów. Pokazywały ich problemy rodzinne, dylematy moralne, walkę z własnymi słabościami. Przemoc była obecna, ale często estetyzowana, pokazana w sposób, który wzbudzał podziw dla profesjonalizmu przestępców. Szczególnie wpływowy był serial Rodzina Soprano. Przez 8 sezonów widzowie śledzili losy Tony'ego Soprano, bossa mafii z New Jersey, który chodził na terapię psychiatryczną. Serial pokazał mafiozów jako zwykłych ludzi z niezwykłymi problemami, co jeszcze bardziej je humanizowało w oczach publiczności. Ale romantyzacja mafii w kulturze popularnej miała swoje konsekwencje. Młodzi ludzie, szczególnie pochodzący ze środowisk, gdzie mafia była obecna, zaczęli postrzegać karierę przestępczą jako atrakcyjną alternatywę. Wzorzec szanowanego gangstera stał się częścią kultury masowej. Fascynacja mafią w kulturze popularnej przyciągnęła także uwagę prawdziwych przestępców. Niektórzy z nich próbowali wykorzystać swoją sławę do budowania marki osobistej. Jednym z najgłośniejszych przypadków była historia Tony'ego Colombo, włoskiego piosenkarza nurtu Neomelodica z Neapolu. W 2019 roku ożenił się z Tiną Rispoli, wdową po bossie Camorri Gaetano Marino. Ślub był wielką fetą, transmitowaną przez media, z udziałem polityków i celebrytów. Związek muzyki i mafii okazał się jednak niebezpieczny.